No dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja na poszukiwaniach, ale jestem w drodze na plac zabaw. A tutaj ostatnio odbyła się mega wielka impreza plenerowa. Gwiazdy od A do Z, przez Majkę Jeżowską aż po... Co tam było na koniec? Paktofonika. Tak, byłem, pobawiłem się na koncercie. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj mamy czwartek. Dzisiaj mamy czwartek, piąta rano. Dzisiaj jest najcieplejszy dzień w tygodniu. No i kierując się na ten plac zabaw sobie przemiatam. Mam sygnał pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem. No wchodzi na pięćdziesiąt osiem. Zobaczcie. W mieście. No dosłownie w trawie. Nie znam się na łuskach, nie znam się na militarce. Ale takiego fantu w mieście, kurczę, no tu jest Urząd Miasta w Tychach, no. <laughs> Nie spodziewałem się. No nic, ja idę się bawić, ale jak coś jeszcze znajdę, to wam pokażę. Pochodziłem sobie tutaj po trawniku trochę. Normalnie gra wszystko. Jest tyle sygnałów, ale i głębokich głównie. Przejdę się jeszcze tutaj trochę, a docelowo idę na ten plac zabaw. A włączyłem się dlatego, miałem wysoki sygnał dziewięćdziesiąt sześć i dość stabilny. I spod samego korzenia. Zobaczcie na to. <laughs> Pepper spray, American Style, <laughs> czyli gaz pieprzowy. O, jeszcze jakiś agresywny pies. Razem z pokrywką. No dosłownie nożołopatką podważyłem tylko korzonek i wszystko wyszło. No już liczyłem na coś, <laughs> a tu, no proszę, gaz pieprzowy. Dobra, idę poprzemiatać jeszcze trochę. Oprócz tej łuski i tego na razie nic konkretnego nie wykopałem. Dosłownie nic innego nie wykopałem. Więc bawię się dalej. Jestem już na placu zabaw. Jest tu trochę piachu, ale jest tu też pełno takich samych śladów. Widzę je na całym placu zabaw. Widzę go tutaj. Widzę je wszędzie, więc konkurencja już tu była i na razie przeszedłem taki kawałek i ani sygnału. Więc jeszcze przejdę ten kawałek i jadę na kolejny plac. No i tak, plac zabaw konkurencja zrobiła dość dobrze. Pochodziłem kilka folijek, <laughs> ale zobaczcie, naszedłem na to, nawet wykrywaczem. Tu i tak wszystko na żelazo.
Dwa grosze, dwadzieścia dwa grosze, siedemdziesiąt dwa grosze, siedemdziesiąt siedem groszy. <laughs> Ktoś się wysypał w jednym miejscu. <laughs> No jeszcze chwilę się pobawię, pochodzę, pospaceruję. Pojadę na kolejny plac. Biegam już od pół godziny. I pierwsze monety. <laughs> I od razu cztery. <laughs> A te pięć groszy tak bardziej spatynowane. No ale fajnie, super. No i co, mam łuskę? Mam ten gaz pieprzowy, jakiś kawałek śrubki, trochę folijek. Wyszło z placu zabaw. A jeszcze poszukam, może jeszcze jakaś monetka się gdzieś trafi na trawniku. O, kucniemy. Proszę, złotóweczka, świeżyneczka, dwa dwadzieścia dwa. Ale tu obok, tu obok, to na oko, już wam pokazuję, bo musiałem się wychylić. Oliwier, pewnie R brakuje, bo tu jest węzełek, tu go nie ma. No i jeszcze taka bransoletka, albo Oliwier, nie wiem. Oliwier. <laughs> Bransoletka i złotóweczka. Więc jeszcze pochodzę troszkę po tym trawniczku i może coś jeszcze uda się znaleźć. Słuchajcie, chodzę sobie, tutaj jeszcze szedłem sobie tak po trawnikach, ale co tu się dzieje, jakie tu są poszukiwania. Specjalnie wyłączyłem słuchawki, żebyście mogli usłyszeć, z czym ja tu mam do czynienia. Przecież tu się nie da szukać. A ja nie kopię, ja tylko szukam na wierzchu. Myślałem, że mi zakłócenia jakieś idą, ale, ale tu wszędzie, wszędzie coś jest. Czyli same kapsle. No przecież aż sam nie wierzę, co tu się dzieje. No i jak tu szukać? No ja już nie wiem, czy to mi wykrywa, czy... Nie, po drzewie nie. <laughs> No i pobiegałem po terenie. Kurczę, stanąłem przy aucie. Auta jeżdżą. Godzinka. Godzinka dziesięć minut. Kurczę, ale sobie znalazłem moment na podsumowanie miejsca, ale chwilę nie ma nic. No i co? Gaz, łuska, złoty siedemdziesiąt.
Kurczę, jeszcze trolejbus jedzie. I żeton na piwo. Po imprezie, zobaczcie. Kajtek. Ty, jak mamy trolejbusy. I jeszcze na imprezie były żetony. Znaczy szło się do kasy, jak ktoś chciał browarka czy jakąś Coca-Colkę, to dostawał, kupywał żeton i szedł sobie odebrać pod namiot, gdzie nalewano piwo, bądź wydawano napój. <laughs> Może za rok się <laughs> jeszcze nada. <laughs> Jadę na kolejny obiekt. Co do śmieci, to do śmieci. No i dotarłem na kolejny plac zabaw. Kiedyś tu byłem raz. Tutaj jeden euro wyciągłem. Tego wam chyba nie pokazywałem. No nic, przejdę się, zobaczę co i jak i pokażę, czy, czy jeżeli coś mi się uda znaleźć. I nic, zaczynam zabawę. No głęboko było, głęboko. No. Pełny piasku Liptonek. No i sygnał czterdzieści dwa daje nam grosika. Dwutysięczny, dwutysięczny, tak? Tak. dwa tysiące siódmy rok. No już leciwa monetka. No jak tu byłem ostatnio, to go nie wyłapałem, a nie był głęboko. No i żelaźnie biło pięć groszy. dwa tysiące dwudziesty trzeci. No wygląda, jakby dziesięć lat tu leżało. No monetki wychodzą, ale niskich nominałów. Kolejny grosik. Ten dwa piętnaście. Oczywiście żelazny sygnał, ale bawimy się dalej. Żelazny sygnał cały czas mi uciekał. Przez sito mi przelatywał, ale pointerkiem go dopadłem. <laughs> Kawałek śruby. I dwadzieścia groszy. dwa dwadzieścia cztery. Ładna świeżyneczka. No, mamy godzinę szóstą trzydzieści dwa. Zaczyna się robić cieplej, bo ja oczywiście na sportowo, bo dzisiaj ma być upalnie, ale z rana troszkę mnie wymroziło. No nie wymroziło, ale rzeźko było. No, zbliżyłem się do bocianiego gniazda i pierwszy żelazny sygnał. dziesięć groszy. dwa dwadzieścia cztery. O, znów ten sam rok, no mega. A tym razem wsówka do włosów. No i ten oto ładny mały placyk zabaw daje nam czterdzieści dwa grosze. Sporo kapsli. Tu gdzieś jeszcze tą śrubkę i wsówkę do włosów. Chwilę tu polatałem, paręnaście minut i pomykam na kolejny plac zabaw. Ej, no idę do auta.
I zobaczcie, jakie fanty. Hehehe. <laughs> Latarkę znalazłem. Ona ma jeszcze zooma. Czekajcie, odłożę sobie. Jak się tego zooma robi? Nie wiem. Ale no, na U S B ładowana. Ja cię kręcę i świeci. O, i miga. No i długopis. O, i pisze. <laughs> Jakie znalezisko, nie? No mega fancik. No muszę to <laughs> rozpracować. Ale normalnie świeci. Trzy opcje świecenia. No zobaczcie. Ładowana na U S B. Nie widzę tu uszczelek, które by mówiły o jakiejś wodoszczelności. Nakrętka jest aluminiowa. No petarda. No mega. <laughs> Super znajdka. Dobra, idę do auta. Dotarłem na mój ulubiony plac zabaw, na którym <laughs> ostatnio jak to byłem, taka jedna pani tak się ładnie huśtała tam i z powrotem. Więc od razu, <laughs> zanim jeszcze mnie nikt nie zajął, <laughs> zacząłem od bocianiego gniazda. No i zobaczymy, czy uda się coś tutaj wykopać. Popatrzę, czy nie ma jakichś ewidentnych śladów szukania, ale na razie nie widzę. Więc nic, jak coś znajdę, to pokażę. No i na start sygnał dwadzieścia dwa, dwadzieścia groszy, dwa tysiące siódmy rok, to już dzisiaj druga moneta z dwa tysiące siódmego. No i zaczynamy zabawę. No byłem już kilka razy tutaj. No i pierwszy raz mam tak głęboki żelazny sygnał. To jest jakiś grosik tak zardzewiały. Wcześniej go nie wykopałem. Ale dzisiaj, dzisiaj wychodzi. Ach, usiadłem na bocianie gniazdo. Nie pokazywałem, bo wiele sygnałów, wszystko żelazno, żelazne. I co tu mamy? No tyskacza dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści groszy i jakąś taką znowu zardzewiałą monetę. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś P R L-ek. Chociaż za czasów P R L-u tego placu zabaw tu nie było, ale piasek zwieźli nie wiadomo skąd.
A usiadłem sobie na bocianie gniazdo, ale tylko dlatego, bo mi się piachu nasypało i muszę sobie wyczyścić, kurczę, wysypać go z buta. Dobra, powiem wam tak, jest siódma rano, tu mi pokazuje siedemnaście stopni, ale to mi coś zakłamuje. Ma być dzisiaj trzydzieści pięć, ale robi się gorąco. Jeszcze przejdę ten obiekt i nie wiem, czy pojadę gdzieś dalej, czy to będzie koniec, no zobaczymy. No i ten piękny plac zabaw. Na początku jak zacząłem na niego chodzić, to tutaj naprawdę dyszka minimum, później koło piątki, a teraz nawet złotówki nie ma. Te skorodowane po lekkim wstępnym oczyszczeniu, tylko tyle do identyfikacji, pięć groszy i grosik. No i co tu dzisiaj? czterdzieści groszy, pięćdziesiąt groszy, pięćdziesiąt groszy, no i kapsel, zrywka i folijka. Wiem, że mam konkurencję, nie? Że nie jestem sam na Tychach, że nie tylko ja tu latam. Kumpel widział ostatnio jednego pana z detektorem na placu zabaw. Ale wcześniej mówiłem, zastanawiam się, czy to nie będzie ostatni obiekt. siódma dwadzieścia dwa. Jadę jeszcze na plażę, na Tyskie Paprocany. Pochodzić, może się uda coś tam jeszcze fajnego trafić. To widzimy się za chwilę. No ja już nad jeziorkiem. Po drodze taktyczna żabka wskoczyła na śniadanko typu <laughs> hot dog. Nie, po picie pojechałem, bo mi się skończyło, a przy okazji hot dog wleciał. No już jakieś dziesięć minut biegam po plaży. Mam tam jakieś dwa grosze, ale sygnał dziewiętnaście. Co to będzie? Co to będzie? dziesięć groszy. dziesięć groszy wpada. No, to zobaczymy, czy coś jeszcze się uda znaleźć. Ale zobaczcie, jest cała plaża taka zamieciona. <laughs> Ale oprócz kapsli chyba dwa grosze jeszcze miałem wcześniej. No i teraz pierwszy taki kolorek fajny. Dobra, zobaczę, jak coś się uda jeszcze znaleźć, to się odezwę. Tak, sygnał skakał między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt. Myślałem, że może jakiś kapsel. A to nie, taka ładna świeżynka, dwa dwadzieścia cztery. pięćdziesiąt groszy. No super. Obok tutaj było te dziesięć. To muszę sprawdzić, może ktoś coś tu się fajnie wysypał. No ja już przy aucie. Nie nagrywałem zakończenia na plaży, bo tam trwa remont. Tną beton, głośno, hałas. I co dzisiaj mi się jeszcze na plaży udało wyłowić, wyłowić, wyszukać? Troszkę kapsli.
Do tego szkiełko, trochę złomu, nie wiem, coś takiego na oko, jakieś sześćdziesiąt parę groszy. No a dzisiejszych fantów, no to mam żeton na browara. <laughs> No ta łuska, moja pierwsza łuska zostanie ze mną. I na chodniku długopis. I ta latarka. No to taka znajdka. Nawet świeci. <laughs> Dobra, na dziś to tyle. Trochę podeptane, cztery godziny na dworze, ponad sześć tysięcy kroczków. Ale było fajnie. Mimo mało fantów, mało jakichś wartościowych, ale jestem zadowolony. Na dziś to tyle. Widzimy się.